Cześć, tutaj Legomi. W dzisiejszym odcinku druga część tutaj tych trzech połączonych zestawów, które nazywają się Centrum Miasta, Dom Rodzinny oraz tutaj Skatepark. No i mówiłem Wam w pierwszej części tego filmu, że wprowadzę tutaj jakieś poprawki, że coś tu jeszcze dodam, może tak. No i tutaj z początku dodałem taki znak z pięćdziesiątką. O, tutaj trochę mi brakowało w ogóle lamp, takich, takiego oświetlenia w tym mini, mini mieście. Więc tutaj dodałem taką latarnię z zestawu warsztat tuningowy. I tutaj jak mówiłem o parkingu, to właśnie część z Was może się zastanawiać, dlaczego akurat wybrałem parking, żeby tu zbudować. Ano dlatego, że kiedy połączyłem wszystkie te trzy zestawy, to ten samochód, mm, on stał tam przy domie. Tu, tu stał. A mnie to tak trochę wkurzało i chciałem, żeby on gdzieś tu sobie stał na parkingu, no i tak, żeby miał swoje miejsce. I tutaj jeszcze dałem drugi samochód ym, kucharza, co tutaj w pizzerii siedzi. No i tak dałem, że i to po pierwsze według mnie ładnie wygląda, a po drugie jest miejsce, żeby te dwa samochody tam wmieścić. I według mnie to jest dobre rozwiązanie. Jeszcze Wam pokażę, jak to zbudowałem tutaj. To jest ogólnie taka płytka, widzicie? I tutaj jeszcze oddzieliłem te miejsca parkingowe taką em, żółtą linią. O, tak to się prezentuje. I to tak naprawdę cała filozofia, tylko doczepiamy płytkę, dajemy taką linię oddzielającą i już mamy ekstra parking dla naszego, dla naszych samochodów do miasta. O, i tak to się teraz z parkingiem jeszcze tam prezentuje. Bardzo podoba mi się, że dodałem tą latarnię, bo wydaje mi się, że w tym miejscu bardzo pasuje. Bo tutaj tak przy pasach, że wiecie, że kierowca niby tu podjeżdża i patrzy na tabliczkę i że tu jest już to miasto, co tu jest na tabliczce. Fajna jest ta tabliczka w ogóle. To jest naklejka, ale to jest fajne. I jeszcze tu jest nadrukowana pięćdziesiątka z zestawu Aresztowanie na autostradzie. Tak samo jak ten samochód, tylko że go trochę przebudowałem. No i to tak naprawdę wszystko na ten materiał. Ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. No i pa!